Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby punkty w układzie współrzędnych oznaczać współrzędnymi. Oznaczamy je najczęściej w taki sposób, że jeżeli mamy tutaj jakimś, jakiś punkt, nazwijmy go o współrzędnych x, y, to oznaczamy go tak zwanymi współrzędnymi kartezjańskimi, czyli mamy pierwszą współrzędną x, czyli tak naprawdę rzut tego punktu na oś x, prawda? No i y mamy tutaj, czyli rzut tego punktu na oś y. To są współrzędne kartezjańskie, którymi posługujemy się najczęściej i na co dzień. Dlaczego? No bo one są też najwygodniejsze i w większości przypadków są to współrzędne, które nam wystarczają. Ale czasami istotniejsze współrzędne stają się inne. Widzimy to na przykład przy spotkaniach z fizyką, gdzie mamy jakiś ruch obrotowy, e, ruch po spirali. Generalnie jeżeli coś gdzieś się obraca, prawda, to wtedy wygodniejsze jest być może popatrzenie na współrzędne w inny sposób. Na te współrzędne, o których chciałem tutaj mówić, czyli współrzędne biegunowe, tu mamy już napisaną nazwę, spotykamy się na przykład też na mapie, czy na globusie. Jeżeli popatrzymy na mapę z punktu widzenia biegunu, prawda, to tam jak popatrzymy na południki, no to są linie odchodzące, prawda? Jeżeli popatrzymy na, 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 na biegun, prawda, mamy tutaj biegun, to południki są liniami odchodzącymi od biegunu, prawda? Bo no, to, tak działa mapa, że one w biegunie się spotykają, a równoleżniki będą pewnymi okręgami o środku właśnie na biegunie. Nie ma to znaczenia, czy popatrzymy na to z punktu widzenia, e, z punktu widzenia bieguna północnego czy południowego. Tak by to wyglądało. Można na globus popatrzeć, czy, czy, czy znaleźć tego typu mapę. Właśnie. Czyli zobaczcie, co nas tu będzie interesowało? Odległość od środka, czy to są te jakby południki, oraz gdzie jesteśmy na równoleżniku, czyli pod jakim kątem względem na przykład południka zero jesteśmy odchyleni, prawda? No właśnie, czyli zobaczcie, jak popatrzymy sobie na układ współrzędnych, to będzie nam, nas interesowało, tutaj będzie nasz biegun, to będzie punkt zero, zero, jak daleko od naszego bieguna jesteśmy, czyli jaka jest odległość naszego punktu od punktu zero, zero oraz pod jakim kątem jesteśmy nachyleni do którejś z osi. Będziemy tutaj zawsze wybierali dodatnią półoś, dodatnią półoś osi x, prawda? Tu będziemy mieli jakiś kąt, ja go nazwę sobie phi, a tą odległość, no tą odległość możemy nazwać na przykład literką r. I teraz pytanie, czy mając konkretny punkt o konkretnych współrzędnych x, y, czy my jesteśmy w stanie znaleźć to r i to phi? No r jak znajdziemy? No r znajdziemy z twierdzenia Pitagorasa, prawda? To jest odległość punktu x, y od punktu zero, zero, czyli stosując twierdzenie Pitagorasa będziemy mieli, że r kwadrat tak naprawdę to jest x kwadrat plus y kwadrat, czyli w szczególności r to jest pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. A kąt? No zobaczcie, możemy spróbować policzyć tutaj y, wartości funkcji trygonometrycznej kąta phi. Zobaczcie, jak patrzymy tutaj na trójkąt, to jakbyśmy chcieli policzyć y, sinus kąta phi, no to sinus kąta phi to będzie co? To będzie długość tego boku pionowego jakby, ale gdybyśmy patrzyli na to, że ten kąt może mieć miarę większą niż dziewięćdziesiąt stopni, to będzie nic innego jak y przez r, a kosinus tego kąta phi to będzie analogicznie x przez r. Tu uwaga, x i y mogą być ujemne, ale tak naprawdę, jeżeli na to popatrzymy w taki sposób, no to funkcje trygonometryczne, jeżeli popatrzymy na kąty inne niż te kąty z przedziału od zera do dziewięćdziesięciu stopni albo od zera do pi drugich, to sinusy i kosinusy, czyli wartości funkcji trygonometrycznych, też mogą przyjmować wartości ujemne. Czyli w szczególności, zobaczcie, z tego wynika, że z tego drugiego, że x to jest r razy cosinus phi, a y to jest r razy sinus phi. I zobaczcie, tutaj mamy pewne wzory, które właśnie mając r i phi są w stanie policzyć nam x, y. Mając x, y jesteśmy w stanie znaleźć r, ale tak naprawdę e, mając te zależności, które mamy tutaj w układzie współrzędnych na środku, jesteśmy w stanie bardzo często też odczytać też ten kąt. Dlaczego? No bo mając sinus pewnego kąta i kosinus pewnego kąta, my jesteśmy w stanie jednoznacznie wyznaczyć z dokładnością do okresowości funkcji sinus i kosinus, czyli do, z dokładnością do dwa pi albo trzystu sześćdziesięciu stopni jednoznacznie wyznaczyć ten kąt. Czyli zobaczcie, ta operacja przejścia z x y na r phi jest wzajemnie jednoznaczna. Co to znaczy wzajemnie jednoznaczna? Czyli mając x y jesteśmy w stanie jednoznacznie wyznaczyć r i phi, kąt oczywiście z dokładnością do okresowości, oraz mając kąt, czyli phi oraz r, jesteśmy w stanie jednoznacznie wyznaczyć x i y. Co to oznacza? To oznacza, że zamiast współrzędnych x, y możemy stosować współrzędne r i phi, prawda? I to są właśnie nasze współrzędne biegunowe. I co to jest właśnie bardzo ważne, że one jednoznacznie są zastępowalne. Czyli każdy punkt ma dokładnie jednoznacznie wyznaczone współrzędne x, y i dokładnie jednoznacznie wyznaczone współrzędne biegunowe, czyli współrzędne r i phi. Co jest też ważne i co czasami właśnie powoduje, że to jest łatwiejsze, zobaczcie, r tutaj, czyli te odległości, no one muszą być nieujemne, prawda? Czyli na R musi być liczbą większą bądź równą od zera, a te kąty, zobaczcie, muszą być kątami z przedziału od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni, czyli tak naprawdę do dwa pi. Ja tu dwa pi otworzę, no bo kąt zero i kąt dwa pi to będzie się powtarzało. Zobaczcie, czyli przede wszystkim jak x, y w współrzędnych kartezjańskich to są dowolne liczby rzeczywiste, to tutaj mamy taką sytuację, że jak r-y, no, przyjmują, nie, należą do nieograniczonego zbioru, ale uwaga, tylko z jednej strony, to kąty, czyli zakres kątów należy już do pewnego przedziału. Dalej jest oczywiście nieskończony, ale jest to pewien już ograniczony przedział. I to czasami w niektórych, niektórych prze-, przeliczeniach okazuje się ważne. Kiedy współrzędne biegunowe mają sens? Właśnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z czymś, co się obraca, co jest okrągłe, spiralne. Wtedy najczęściej na nie przechodzimy albo chcemy opisać coś, co zawiera się w jakimś kole, zawiera się w jakiejś spirali, w jakiejś elipsie. Wtedy okazuje się, że współrzędne biegunowe są dużo, dużo przyjemniejsze, ale warto wiedzieć, że jesteśmy w stanie używać ich dokładnie z taką samą precyzyjnością, z tak, tak samo dokładnie jak współrzędnych, współrzędnych kartezjańskich. Czyli jest to inny po prostu alternatywny układ współrzędnych. Zobaczcie jedną rzecz. Gdybyśmy mieli na przykład punkt o współrzędnych dwa, dwa i teraz pytanie, czy my jesteśmy w stanie dla niego znaleźć współrzędne biegunowe. Weźmy sobie, spróbujmy to policzyć na przykładzie. Czyli x jest dwa, y jest dwa, prawda? Czyli tutaj mamy jakby x dwa, y także równy dwa. No to wtedy ile będzie r, czyli ta odległość, tak zwany czasami promień wodzący. Zobaczcie, r to będzie dwa do kwadratu plus dwa do kwadratu pod pierwiastkiem, to mamy ten wzór wyżej, prawda? To to jest nic innego jak pierwiastek z cztery plus cztery, czyli osiem, czyli dwa pierwiastki z dwóch. I teraz zobaczcie, wiemy, no chcemy jeszcze kąt policzyć, że sinus kąta phi to będzie y, czyli dwa przez r, czyli przez dwa pierwiastki z dwóch, czyli to jest jeden przez pierwiastek z dwóch, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa. Podobnie kosinus tego kąta e, to będzie co? Znowu e, w tym przypadku x, e, prawda? Czyli dwa przez dwa pierwiastki z dwóch, czyli podobnie pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli zobaczcie, mamy taką sytuację, że sinus i kosinus tego kąta to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Na takim kątem jest kąt czterdzieści pięć stopni, czyli inaczej pi czwartych. Czyli zobaczcie, współrzędnymi biegunowymi tego punktu są współrzędne r równe dwa pierwiastki z dwóch i kąt phi równy pi czwartych albo czterdzieści pięć stopni, gdyby ktoś wolał. I zobaczcie, jak narysujemy to jeszcze, spróbujemy to jeszcze wcisnąć rysunek. Zaczyna się tutaj robić powoli bałagan. Punkt dwa, dwa to będzie gdzieś tutaj, prawda? No i zobaczcie, on jest faktycznie odległy o dwa pierwiastki z dwóch, a ten kąt, to widać, że punkt dwa, dwa to tutaj musi być kąt czterdzieści pięć stopni, czyli pi czwartych. Możemy to tak naprawdę zaobserwować na rysunku. Czyli patrzcie, umiemy to przeliczyć z jednego na drugie. Gdybyśmy spróbowali z drugiego na pierwsze, także by się udało. Dziękuję. Popatrzcie, ten filmik znajduje się, on jest bardzo uniwersalny, ale znajduje się akurat na playliście związanej z liczbami zespolonymi, bo tam też będzie używany. Zapraszam do oglądania wszystkich materiałów na tym kanale, nie tylko tych dotyczących liczb zespolonych. A jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie i zapraszam do tego kanału na stałe. A na razie dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!